Witajcie, moi drodzy. Mam nadzieję, że święta minęły wam wspaniale. Jak dla mnie to rewelacja. Czas spędzony z rodziną, bajeczka po prostu. W związku z tym, że człowiek ciągle pracuje, warto jest tak sobie troszeczkę odsapnąć, więc mam nadzieję, że święta minęły wam dobrze. Nie mam bladego pojęcia, kiedy ten film się pojawi. Dzisiaj mamy 27 grudnia, a ja biorę się w końcu za to, co zapowiadałem od bardzo dawna, także przebudowa studia.
Damn it!
Słuchajcie, słońce mi tak napierdziela, a ja nie mam rolety w górnej części okna i to jest po prostu tragedia, także przestawienie mojego stanowiska na tamtą stronę to będzie złoto. To będzie złoto, jak tam się pojawi już stanowisko. Także nie wiem, ile mi to zajmie, czy to zajmie godziny, dni, tygodnie, nie mam bladego pojęcia. Powiem wam szczerze, że przez moje problemy zdrowotne zapuściłem studio okropnie, okropnie zapuściłem studio i przyznaję się do tego bez bicia i nie do końca chcę wam pokazywać cały ten syf, ale mam nadzieję, że przejdziecie przez ten ciężki, żmudny proces razem ze mną. Także w tej chwili biorę się za, nie wiem, za <laughs> odpoczynek. <laughs> Nie, biorę się za robotę, słuchajcie, plan jest taki, że zdejmuję całą scenę, to znaczy rozmontowuję całą scenę, zdejmuję oświetlenie, sprzęt stąd robi bye bye, sobie zrobię może w tym miejscu gdzieś małe stanowisko z moją konsolą DJ-ską, a w miejsce sceny po prostu wleci biurko, bo gdyby ta scena miała tutaj zostać, no to niestety miejsca na biurko mieć nie będę. Także co, ja się biorę za robotę i mam nadzieję, że nie zajmie mi to tygodni, a ewentualnie kilka dni. Także co, do roboty. Dobra, jak widzicie, tu już są światła pozdejmowane, laser ściągnięty i teraz trzeba się wziąć za tą całą konsolę, te wszystkie kable. Tutaj jest szyna, na której to wszystko wisiało, te głośniki, to wszystko. Tam jeszcze możecie zobaczyć papier prezentowy, no bo oczywiście jak pakowaliśmy prezenty, trzeba było gdzieś to schować, <laughs> także uwierzcie mi, roboty jest od groma i jeszcze trochę. Oczywiście na tej ścianie, gdzie teraz jest green screen, tu będzie nowe stanowisko. Mam nadzieję, że wam się spodoba i mi będzie się z tego dobrze korzystało, ale jak widzicie, roboty jeszcze od groma. Jak możecie zobaczyć, praktycznie już zwinięte wszystko.
Matko Bosko, mówię, co to się stanęło?
Zostały tylko moje malutkie, kochane głośniczki, słuchajcie. Jest tu 3450 watów i to mnie boli najbardziej, że to trzeba rozłączyć, ze względu na to, że ja lubię moje głośniczki, lubię je. One robią takie łubu-dubu, że we flakach czuć, kurczę, a nie słychać. Tutaj już jest konsola zwinięta, wszystko, kurczę, pozwijane. Łezka się wokół kręci, ale no coś trzeba woleć, nie? Także myślę, że to tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy dzień. Zwinę tylko jeszcze tą ramę, a od jutra bierzemy się za składanie nowego biureczka. Jejku, powiem wam, że dla was to jest moment, kurde, a dla mnie cały dzień minął. Także do zobaczenia jutro, see ya!
Day 2.
Dobra, moi drodzy parafianie, jak widzicie, cały sprzęt wylądował tutaj w rogu. Tu już w rogu cały sprzęcior jest, tam jeszcze jakiś stary Xbox leży i tak dalej, i tak dalej. To później zniknie. Tu mam swojego małego pomocnika. Cześć Kubuś, cieszę się, że mi pomagasz siedząc i grając w gry. <laughs> Jeszcze tylko z tą klimą będę musiał coś wymyślić, ale to później. Jak już widać, tu jest miejsce zrobione, podłoga już jest wolna. Także z Kubusiem bierzemy się za składanie biurka, tak? Pomożesz mi w końcu?
Pomogłem dużo razy stary.
No dobrze, przecież żartowałem, no. Ej, słuchajcie, wnieśliśmy tą kolumbrynę, to jest wielkie, zobaczcie, tu siedzi Kubuś, a tu jest biurko, to jest po prostu olbrzymia rama. Jakbyście pytali, jakie biurko kupiłem, biurko będzie miało wymiary 1,80 m na 80 m, także jest ogromne. Przyszło do mnie w dwóch paczkach. Jedna paczka to jest sama rama, druga paczka to jest sam blat. W ogóle z tym też jest niezła historia, gdyż najpierw mi mówili, że będzie w poniedziałek 23 grudnia, a przyszło w piątek, a ja spałem po pracy i w ogóle mnie nie dobudzili. <laughs> No, więc mamy to biureczko do złożenia, nie wiem, jak sobie z nim poradzimy. Zapłaciłem za nie 209 funtów po rabacie.
Ile?
A i to biurko jest sterowane góra-dół, także będę mógł sobie prowadzić live'y i stać, a nie siedzieć na dupie, może troszeczkę brzuszka mi się uda zrzucić. Albo i nie. Patrząc na to, jak gotuje moja żona, to cholera wie, co mi z tego wyjdzie. I tak wygląda sama rama w środku. Ej, ja nie wiem, jak to wyjdzie. Tu jest mnóstwo elementów, kable zasilające, zasilacze, <laughs> ładowarki. Aj, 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 aj. Ciężka sprawa, powiem wam szczerze. English, Germany, French, Italian, Spanish. I znowu plują na Polaków. Dlaczego w takich instrukcjach nie ma polskiego?
Dlaczego?
Dlaczego wszyscy na nas plują?
Dlaczego?
Gry po angielsku, instrukcje po angielsku, kurczę i co? Dlaczego Spanish jest ważniejszy od polskiego? Ja tego nie rozumiem. Czuję się dyskryminowany. Competitive Assembly. Widzisz, musisz mi pomóc, bo tu dwie osoby muszą być.
Tak.
Aha, czy już na wczesnym etapie przykręcamy blat do niego? Tutaj jest instrukcja, jak używać tego. Tu już jest po niemiecku. A i to tylko kilka stron jest. To nie ma tragedii. To bierzmy się za robotę.
Few inches later.
Tak, tata. Będę pomagał ci. Będę ci pomagał. Będę ci pomagał, tata. Tata, będę ci pomagał. W co tam grasz?
Technologia.
<laughs> No. Także jak widzicie, jakiś proces budowy jest progresowany. <laughs> No, jak widać. Jak widzicie, rama już stoi, a tam gdzieś w przedsionku stoi już blat. I ten blat trzeba będzie zmontować tu na podłodze, odwrócić ten cały stelaż, przykręcić do blatu, a w ogóle to zobaczcie, jak to wygląda w instrukcji. Chodź no, Heniu, przytrzymasz widzom instrukcję. Powiem wam szczerze, że zajęło mi, o, ale jasno, zajęło mi z dobre 15 minut, żeby dojść do tego, co jest 5 na tym obrazku. Niby Lego dla dorosłych, a weź to człowieku ogarnij. Tu kabelki, nie kabelki, kurczę, jakieś te śrubek, zobaczcie ile śrubek, no po prostu masakra. Także co, działamy dalej, nie, Heniu? No okej.
Ale to ciężkie.
No będzie ciężkie, będzie. Nikt nie mówił, że będzie łatwo, no. Ale tata ma mieć ładne biurko. <laughs> Jakby ktoś się kiedyś zastanawiał, po co ludzie robią sobie dzieci? No właśnie po to. Tatuś sobie odpoczywa, a synuś przykręca śrubki. <laughs> Tak, wyzysk. Podobno niewolnictwo znieśli, a tu jednak dalej funkcjonuje. <laughs>
Jeszcze.
Oj, tata potrafi się odwdzięczyć za twoją pomoc, co? No. Potrafi, potrafi. Także jak widzicie, blat już jest przykręcany do biurka. No jest go trochę. Jest go trochę. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, jak już przykręcimy wszystko, bo jeszcze teraz okablowanie. I do boju. Ale szybciej te śrubki wkręcaj. <laughs>
Co?
6.5 hours later.
To działa. Jak widzicie, kochani, biureczko już stoi. Udało się je złożyć. Niestety mamy kolejny dzień ze względu na to, że czekałem jeszcze na jedną rzecz, a właściwie to na trzy rzeczy, a poza tym chcę wam opowiedzieć bardzo śmieszną i ciekawą historię, bo przedłużyło mi się składanie wszystkiego o jeden dzień, a historia jest naprawdę numer jeden w tym roku na zakończenie. Także siadajcie wygodnie, a ja wam opowiadam, co się od Janie Pawliło. Sprawa jest następująca, słuchajcie. Ci, co są na Discordzie, przepraszam, poprawię. Ci, co są na Discordzie, usłyszeli, że zesrał mi się akumulator w moim aucie, więc musiałem sobie jechać i kupić akumulator. Oczywiście mój kolega Rafał pomógł mi, podłączyliśmy sobie Fabianka mojego pod malucha, odpaliłem, bo już nie chciał mi odpalić i pojechałem po akumulator. Wyobraźcie sobie, wchodzę do sklepu sieci Halfords. Mówię do pana, zesrał mi się akumulator, potrzebuję nowy. Na co pan mi odpowiada, on najpierw musi sprawdzić, czy mi się zepsuł akumulator. Mówię, proszę pana, przyjechałem, bo mi się zepsuł. On musi sprawdzić. To jest hit numer jeden. Mimo że wchodzę i mówię, chcę kupić akumulator. Ja nie chcę, żebyś mi sprawdzał auto. Ja chcę, żebyś dał mi nowy akumulator. Sytuacja taka, że pan sobie sprawdził, mówi, proszę pana, ma pan akumulator do wymiany. <laughs> Serio? <laughs> Poważnie? A ja przyjechałem tylko wentyle do stara kupić. <laughs> Masakra. Ale to nie jest klucz całej tej historii. Wyobraźcie sobie, że poprosiłem o nowy akumulator. Pan mi mówi, nie ma problemu, taki akumulator będzie kosztował 200 funtów, czyli 1000 złotych. Mówię, ile? Ile?
No, pan mówi, że ja mam system start-stop w aucie i te akumulatory ASG, AMG, jakieś tam specjalne akumulatory są do tego. Ja panu tłumaczę, nie chcę takiego akumulatora ze względu na to, że nie używam start-stop, gdyż niszczy to silnik oraz turbo w samochodzie. Więc pan się ze mną kłóci. Proszę pana, ja panu nie mogę sprzedać innego akumulatora niż taki, bo to nie jest odpowiedni akumulator do pana samochodu. I wyobraźcie sobie, odmówił mi zakupu akumulatora. Czujecie to? Nie kupiłem akumulatora. To jest tak, jakbyś poszedł sobie, nie wiem, do sklepu, powiedział: dzień dobry, chciałbym kupić tą kurteczkę, bo mi się podoba. A pani w sklepie do ciebie mówi, wie pan co, ta kurteczka nie będzie panu pod kolor pasowała, ja panu jej nie mogę sprzedać. Tak, Wielka Brytania to stan umysłu. Po prostu masakra. Dajcie znać w komentarzach, co wy myślicie o czymś takim. Czy to jest normalne? Ja rozumiem, znam ewentualne zagrożenia tego, że wsadzam inny akumulator, że on może po prostu żywotność jego być krótsza, ale ja nie używam systemu start-stop, także akumulator to akumulator. On ma mi pozwolić wystartować auto i po to on mi będzie, a nie po to, żeby mi się zatrzymywał, jak na światłach stanę. Nie lubię tego strasznie. Dajcie znać w komentarzach, co wy myślicie. Musiałem się z wami podzielić tą historią, bo po prostu, kurde, masakra. Po prostu masakra. Przyszła paczucha. A co w niej jest? Bardzo ważna sprawa. A mianowicie dwa cable management desk, koszyki. Takie koszyki, wiecie, że do biurka przykręcić, przedłużacz wrzucić. No jak biurko jeździ góra-dół, to żeby to miało ręce i nogi, nie? Żeby to wszystko jeździło razem. Nowy przedłużacz. Konieczność. Moje są stare, brzydkie i w ogóle do dupy są. I jedna z ważniejszych rzeczy. Mata. Co by mi się biurko nie rysowało. Oczywiście, kurczę, musi być zaklejony. Jezus Maryjku. Dobra, udało się. Ciekawe, jak wygląda. Na zdjęciach wyglądała super. No i zacna mata, zacna. Nie wiem, czy widać tutaj wzorek wilków, chyba wilków albo jakichś psów, ale prędzej wilków, gdyż jest to firma Titan Wolf. Nie wiem, czy znacie, czy nie znacie. Ja właśnie poznałem. Mata 900 na 400 mm. Także biureczko już będzie bezpieczne. No to co, trzeba się brać za montaż, ale jeszcze sobie rozpakujemy to, bo jestem bardzo ciekaw, jak to wygląda. Wiecie, na Amazonie na zdjęciach to wszystko ładnie wygląda. No, to jest kawał koszyka, ej. To jest kawał koszyka, to waży. I koszyki są takie dwa. <laughs>
Fiu, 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 fiu.
I co myślicie? No jak dla mnie to jest kawał kosza. Desktronic. <laughs> Do tego jeszcze coś powinno być, nie? Aha, tu mamy rzepiki, tu mamy cable management, instrukcja obsługi. Zaznaczyć w biurku dziurki, nawiercić dziurki i śrubkami przykręcić. To jest mały problem.
<laughs> W zestawie nie ma śrubek. A nie, są tutaj, przeoczyłem.
Brawo, wygrałeś talon.
Także śrubeczki są. No to dobra, koszyki mamy. Po cholerę to wszystko jest tą folią robione. Aha. Śmieci, a śmieci. Pokażcie no ten przedłużacz. No tu też jest kawał przedłużacza. 32 waty, 32 waty USB-C, jeden port QC3, czyli 18-watowy i 4 porty 2,4 ampera. Tak to się prezentuje. Mamy off, reset, spoko, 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 całkiem fajnie. Pytanie, czy się zmieści w koszyku. No wygląda na to, że się mieści. Ledwo, ale się mieści. Będzie dobrze, przynajmniej tak mi się wydaje. Wyjdzie w praniu. Także do roboty. <laughs> Nie robię. No i jak widzicie na załączonym obrazku, moje treje do kabel managementu są zainstalowane. Tutaj już sobie prowizorycznie postawiłem. Nie było to trudne. Są, słuchajcie, tylko 3 śrubki, z czego tylko dwie dziurki musiałem nawiercić, bo wykorzystałem jedną dziurkę, która już w blacie była. Powiem wam, że czuję się troszeczkę jak dziecko. Jak się budowało, wiecie, bazy w domach i tak dalej, i tak dalej. Mogę sobie usiąść pod biurkiem i ja tu jeszcze mam z dobre, no 20 centów, kurczę, zapasu. Fajnie. Jak mnie żona kiedyś będzie chciała krzywdę zrobić, to będę wchodził pod biurko i będę mówił, że w tym domu ostatnie słowo należy do mnie. Nie wyjdę spod stołu. Kolejnym etapem jest posprzątać ten syf z tego stołu i wziąć się za to miejsce. I przeprowadzić się tutaj. Także mam nadzieję, że zrobię to w miarę szybko, bo jak widzicie, no roboty co niemiara. A w ogóle jeszcze z panią DJ-ową żeśmy wypoziomowali. Patrzcie, patrzcie, patrzcie jak jest. No lepiej nie będzie. Lepiej nie będzie. No jeszcze tutaj, kurczę, dosłownie milimetr. No nie, no jest git. Jak dla mnie jest git. To co? Opuszczamy biureczko. Ej, ale słuchajcie, ten komfort tego, że mogę sobie opuścić biureczko i ono sobie jedzie w dół i będę mógł stać i robić live'y, albo siedzieć i edytować filmy. To jest piękna rzecz. A, jeszcze jedno pytanie do was, kochani. Co myślicie, kurczę, co robić z tym green screenem? Czy zerwać go, czy zostawić? Bo na dobrą sprawę nie będę z niego korzystał, więc sam nie wiem. Obawiam się tylko, że będzie tutaj, wiecie, ramka, kurczę, taki kwadracik jaśniejszy, bo to wisi już trochę czasu, także nie wiem, no dajcie mi znać, pomóżcie mi, bo nie wiem, czy pozbywać się tego green screenu, czy nie. Kolejnym etapem jest wyczyszczenie komputera. Wyczyścimy komputer, wymienimy chłodzonko i przeprowadzamy się na nowe stanowisko. <laughs> Trzymajcie kciuki, to już jest czwarty dzień, słuchajcie, kiedy wojuję ze studiem i walczę z tym wszystkim, także mam nadzieję, że już jestem bliski końca.
Ale na dzisiaj jeszcze tylko posprzątam ten stół i to tyle. A, jest jeszcze jedna smutna rzecz, którą muszę się z wami podzielić. A mianowicie odkopałem swoje stare pionierki, które służyły mi kupę lat. Zobaczcie tą gąbkę, ona już jest tak wyciorana. Tu już, kurczę, nauszników nie było, bo one się po prostu już rozpadły. Nie wiem, ile ja miałem, kurczę, te słuchawki. Może z 10 lat, ale to już jest chyba ten moment, kiedy po prostu muszę je wywalić i to jest straszny smutek, <laughs> straszny smutek, te moje piękne pionierki. Ale nie martwcie się, mam nowe. Znajdują się one w tym futerale. Postaram się do nich dostać. Tutaj kabelek od nowych. <laughs> Proszę bardzo. Nowiutkie pionierki. Nowe, stare. Ale nie wiem, kurczę, ten design starych bardziej mi się jakoś podobał, nie? Tutaj mamy tylko mały napis pionier, kurczę, na boku i tłoczony pionier na słuchawkach. Tylko że te słuchawki już posiadają Bluetootha, także no niestety z tymi muszę się pożegnać, ale design podobał mi się bardziej w tych słuchawkach. Poczekajcie. O ja pierdzielę, ale one są tak zastane, że nie chcą się odwrócić. Dobra, dałem radę. Dajcie znać, które wam się podobają bardziej. Czy te nowe design, czy stary design? O, ale pionierki nowe mam, także ten niestety muszą się ze mną pożegnać. Jeszcze tylko wam powiem o tym zakupie. Nie wiem, pewnie ktoś z was widział już to na TikToku. Jest to nic innego jak dmuchawka do przedmuchiwania różnych sprzętów. Posiada też swoją latareczkę. Dałem za to, słuchajcie, 8-9 funtów, ale przyda mi się, bo zawsze do czyszczenia komputerów używałem, słuchajcie, takich spreje były ze sprężonym powietrzem, ale siła tego była słaba, a to naprawdę daje czadu. Zresztą patrzcie, tam jest karteczka. Jedziemy. Dobre, nie? No mi się mega podoba. Ale to przy czyszczeniu sobie użyjemy. I mam jeszcze jeden fajny gadżecik do pokazania wam też z TikToka. <laughs> Ale to już później. Dobra, biorę się za sprzątanie, bo jeszcze nie zrobiłem nic. <laughs> Siemandero, słuchajcie, tam już tylko zostały niedobitki. Praktycznie skończone, stanowisko zrobione. Mam nadzieję, że będzie wam się podobało tak samo, jak podoba mi się to mi. To zresztą dzięki wam powstało to stanowisko, bo to wy wpłacaliście donaty, abyśmy kupili biurko. I żeby to było jakoś sensownie zorganizowane w tym moim studiu śmiesznym. Także bardzo wam dziękuję. Zobaczcie, jak wygląda całe biurko i zestaw i w ogóle. No kurczę, no, to piękne jest.
Tak prezentuje się całe biureczko. No wygląda to pięknie. Ono jest w tej chwili troszeczkę podniesione do pozycji na stojąco, ale po kolei, słuchajcie, no Xboxik musi być, dodatkowo do niego zawsze miałem twardy dysk 2 terabajty, także zmieszczone. Stream Deck, dzięki któremu gram w gry i posługuję się wszystkimi scenami na live'ach. Klawiaturka Corsair, oczywiście mata od Titan Wolfa. Jedyne co będę musiał zmienić sobie, słuchajcie, to podkładkę, bo ta moja podkładka Logitecha to jest ta podkładka, która ładuje mi myszkę. Także podkładkę będę musiał zmienić ze względu na to, że jest ona już po prostu zdezelowana. Deadpool z tyłu trzyma mi pada, także wszystko na miejscu. Na razie tylko dwa ekrany, z tyłu montaż do kamery, tam kolejny dysk 2 terabajty od Asusika, tu słuchaweczki na podświetlanym stojaczku Corsaira. No i tutaj piękna, piękna moja jednostka, kurczę, jestem tak z niej dumny, no ślicznie to wygląda. Dajcie znać w komentarzach, jak podoba się ten setup i czy wy zlikwidowalibyście tego green screena z tyłu, bo i tak z niego korzystał nie będę, a jeszcze muszę pomyśleć o jakimś oświetleniu w moją stronę, bo też nie chciałbym cały czas korzystać z tej oto lampki. Także sekcja komentarzy jest wasza. Oczywiście nie zabrakło mojego mikrofonu, który też będę musiał zmienić, gdyż jest to mikrofon do kamery, a nie do streamowania czy do mojego nowego setupu. Dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie, czy wam się podoba, co byście zmienili. Tu nie zabrakło kamerki Logitecha, ale to do Discorda, także zapraszam was na Discorda. No i słuchajcie, jest taka sprawa, że zapomniałem wam powiedzieć o jednej ważnej, istotnej sprawie. Jak widzicie, jestem już przy swoim nowym stanowisku, ale ze względu na to, że widzicie, że coś jednak w tym komputerze się zmieniło, także jeśli chcecie poznać tą całą historię mojej modernizacji, jeśli chodzi o mojego peceta, także zapraszam was do subskrypcji, a w następnym filmie pokażę wam, jak zmodernizowałem swojego peceta i jak wstawiłem to nowe, zarąbiste chłodzenie, w którym w tej chwili Songo z Dragon Balla towarzyszy mi przy tworzeniu filmów dla was, także zostawcie subskrypcję, lajeczka, wspierającym dziękuję, zapraszam was do wspierania i widzimy się w kolejnym odcinku. Także trzymajcie się, moi drodzy, pozdrawiam, hej!